Stawia się. O. Poszedł w lewo, to raczej nie będzie leszcz. Co to będzie? Jest dosyć ciężki. Swoje ważysz. Warto było 6 godzin tu siedzieć. O. O. Kurczę, ale tylko na początku postawił się, nie? Na początku chociaż? Chociaż to może być coś ciekawego. To może być coś ciekawego. Ładnie tam zabomblowało w to miejsce, gdzie rzuciłem. Ale teraz w ogóle nie walczy, nie? A teraz czuję go. Dobrze, idzie w lewo. Dobrze. Stawia się. O. Ciekawe. Poszedł w lewo, to raczej nie będzie leszcz. O, widzę, że się tam próbuje w krzakach ukryć. Ale fajnie chodzi. Co to będzie? Jest dosyć ciężki. Co ty jesteś? Co ty jesteś? Karaś to będzie znowu? To miejsce chyba jednak jest przeznaczone dla tej karasi. Ale jaki ładny. Ładny, ładny. Chodź, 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 chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. W deszczu. Ładny karaś. Swoje ważysz. Chodź. Swoje ważysz. Karasiu. Uff, dobra. Gdzie my mamy? O, ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Bo się poobijasz.
Chodź. Chodź, pokaż, ile masz. 4 dychy masz. 44, takie jak tamte kiedyś złapałem. Czy kiedyś, jakieś 3-2 tygodnie temu. Czemu tam liny nie pływają w tamtym miejscu? Już myślałem, że nic takiego ładnego mi się nie trafi. A tu proszę. Ładny karaś. Naprawdę ładny. Warto było 6 godzin tu siedzieć.